Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie nagrywać znowu vloga. Tym razem będziemy przemalowywać korwetę na niebiesko. Dzisiaj jest ze mną dwóch dorosłych, ponieważ pamiętajcie dzieci, samemu się możecie pokaleczyć. Jest mój tata i jest Pablo, który no... który jest. Mamy teraz plan, żeby pojechać po Klaudię, którą mogliście w ostatnim odcinku widzieć. Potem skoczymy jeszcze po jakieś niezbędne rzeczy potrzebne do wielkiej renowacji tego auta. Widzicie, to auto na razie jest żółte, ale będzie niebieskie. Tylko tak myślę, co zrobimy z lampami? Kleimy. Kleimy? No bo jakby... Pod tym czymś nie pomalujemy tego na niebiesko. No, to żółte. żółte Zostawimy żółte, Pasuje bo to nawet kupić żółte farby do zrobienia kół, prawda? To na żółto pomarańczowe, to będzie no po... nie wiem, mam tam Ta, kilka będzie, farb. Będzie bardzo ładnie. Tym razem kupiłem o wiele więcej farb niż ostatnio, a tak naprawdę chyba cztery razy więcej nawet, więc efekt tym razem powinien być fajny. No dobra, to rozdzielamy się do aut i jedziemy po Klaudię w takim razie, tak? Ty będziesz kamerzystą na początku. Pojedziemy kamaro, potem zobaczymy, jak Klaudia zareaguje na przyspieszenie korwety i czy w ogóle zareaguje. Myślisz, że zareaguje? Tak, tak. W ogóle to zrobi na wrażenie, myślisz? Tak. dobra, zobaczymy. No i jedziemy. Fajnie ta korweta od tyłu wygląda na drodze, jeszcze nie wiem, jak było okazji tego zobaczyć. Jak widzicie, w ogóle zrobiłem rejestrację. O, rejestracja, nie wiem, czy ją widać, ale dałem sobie S1 DKNS, czyli tak jakby doknes, nie? Myślę, że łapiecie. Dobra, dojechaliśmy do miejsca, gdzie mieliśmy się spotkać z Klaudią. Klaudia już wsiadła, musimy się teraz zmienić autami Dobra dawaj do da pasażera Siema Klaudia Siemanko Pasy oczywiście Bezpieczeństwo przy O Okej, okay. dzisiaj będziemy nagrywać ciekawego vloga Tak samo Cieka. jak ostatnio O, spoko, spoko Jezu mary, ta kamera mi prędzej wypadnie W sensie nie. wypadnie niż dobra Jednak na takim to nie jest dobry pomysł Ja lubię szybko jeździć, żeby nie było ale czego się nie, nie, nie spodziewam, tego się nie spodziewam. Nie wolno jeździć szybko, Klaudia, co ty to w ogóle? Ja nie lubię jeździć szybko. Wiecie dlaczego? Bo dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo. Dokładnie tak, ale faktycznie ma to moc. Bo Jezu, dobra. Jak się tutaj pożygam Więc się nie boję. Więc się nie boję, boję tym bardziej, że lubię szybko jeździć. Ale bardziej się boję o kamerę, że po prostu jakby. Że ją puścisz. Tak, że ją puszczę, no. No to faktycznie się w ogóle nie boisz. Nie, no po prostu mówię, że się nie, nie boję szybko jeździć. No, jak w coś uderzymy, no to trudno. To ty sobie popsujesz samochód, więc nie wiem, że tego nie zrobisz, także nie ma się czego bać. Twoja buścia też by się mogła popsuć przy wypadku. Dobra, no tam buśka, whatever, no. Dojechaliśmy do sklepu, jakby co on... A, dobra, myślałem, że on nie umie parkować. No i teraz został nam do zebrania jaki najpotrzebniejszy asortyment. Czyli farby mamy. Potrzebna nam jest jeszcze folia. Tak. No. Musimy okleić szyby. Tak. To ja już widzę, ja już widzę po prostu, jak to będzie fajnie wyglądało na niebiesko. Przynajmniej nie wiem, czy widziałem kiedyś niebieską korwetę, Chyba nie. Sklep jest tak duży, że ja ogólnie ja nie wiem. Czy to jakaś forma zabawy? Nie wiem, labirynt, Pablo, nie, nie, nie taką farbę, nie taką, bo ta jest niezmywalna, tej nie chcemy. Dobrze. Ja nie wiem jak to jest, że trzech facetów idzie za kobietą w sklepie budowlanym, żeby się dowiedzieć, gdzie jest folia. Klaudia, to jest to bo mnie tak! To jest to bo mnie tak! Ona miała braci, to znaczy ona ma braci wychowała się przy braciach. Okej, okay, to wszystko tłumaczy. Promocji? A, A która jest z promocji? Ta, patrz, trzy. za trzy. Za <słuch> trzy? No na jedno okno może wystarczy. No nie. No przecież nie śmieję. musimy Pobre. mieć Ta na... jest jakaś dziwna, nie? Taka jakaś za słaba. Zobacz, jest napisane na niej. Nie, to jest zacienka, to na pewno zacienka. Musimy grubo, musi być napisane gruba, ale słuchaj, problem Oooo. polega na tym, że to, to nie jest dekster. <słuch> no tak, bo dekster. 60 metrów kwadratowych to całą chałupę okleimy jeszcze do tego. 60 metrów kwadratowych. A tyle 60. 3 metry. Nie, 3 razy. Z4? Ile masz kwadratowych? 12. Co? Ej dobra, ale to będziemy się tak zastanawiać, czy po prostu bierzemy tą polę. Weź po prostu tą największą. Która była ta największa? Polia mocna. Ta? Dobrze. Dobra To jest mocna, bardzo dobre. To dawaj ją, bierzemy i tyle. Coś więcej potrzeba? Mam, jeszcze mamy z poprzedniego tego. Też coś. Jeszcze kupić po drodze? Nie. Dobra, to idziemy do kasy. Proszę bardzo. Nie wiem co to jest. Jakoś tak dziwnie. W ogóle ten worek jest jakiś taki dziwny, jak taka konsystencja, LOL. A tego nie będzie potrzeba? Nie. Aha. Ja mam lepszy pomysł, ja wiem, co będzie potrzebne. Także byfikowałam swoją cenzurę. Może jakiś taki pędzel, hmm? może, może, Możemy ją tu zostawić w ogóle? Nie. Jakby już mi się odechciało z nią nagrywać filmu. Jak uważasz? O, powiedz, takie są większe pędzle jeszcze, to jest za małe. Na razie wszystko jest git. I to nie dlatego, że ta folia kosztowała tylko 10 złotych i czuję wielką oszczędność w przypadku tego odcinka, ale ogólnie czas jest nawet dobry, bo muszę się śpieszyć do lekarza, a jednocześnie no tak jak mówię, czeka przed nami malowanie całego auta, więc no to mamy challenge, mamy godzinę w sumie do mojej wizyty u lekarza. Oj kurde, jakiś. Szkło. Nie bruście środowiska, bo potem globalne ocieplenia, pożary i inne dety, puszczane w telewizji. No ale, jakby no, bądźmy zgodni do jednego. Łąka wygląda lepiej bez śmieci. I na tym zostajemy, reszty nie wiem. Jak widzicie, dojechaliśmy. Wszyscy ty, ty, cali, zdrowi, Nie bałeś się zim jechać. Bałem się. Wiesz, jak szybko jechał? Zwłaszcza jak uciekałeś. Kłamie. Ale co ty już tutaj przykładasz? Jeszcze nawet żeśmy planu nie, nie rozplanowali, a ty już tutaj. Co co, co, co ty robisz? Skoro mamy malować auto, to musimy zabezpieczyć, tak? szyba. szybę. szybę. Tak. No tak, ale jakby. Tu jest o tyle łatwa sprawa w tej korwecie w porównaniu do Mercedesa, że tutaj po prostu chcę tutaj cały ten czarny fragment, czyli wystarczyłoby to dookoła tutaj walnąć. to zrobię w może to czekaj, pyć tutaj, końcówkę. Ja, Okej. Okay. Wtedy, jak to rozło... Możemy na boki na dwie strony będziemy mi się ładnie wyciąć. No nie tak jakoś. To czekaj, jeszcze pliźby wejdź tutaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ale fajny badyl, patrz, jaki prosty, znaczy prosty, no nie do końca. Ja zwariował. Gościu. Ty zwariował, bo Cię ostatni wie. raz tu zaproszę na film. Ty Janek, nie barejuj, kurna taśma jest i co ty kurna mówisz, że co? Dobra, super jest kurde. Amerykańsko. No ej, dobra, to, to to się... To wygląda w miarę obiecująco. Jakby. No i teraz musimy zacząć folię kleić, tak? ten znaczy, taśmę, żeby idealnie tutaj, prawda, to. Dzisiaj nie ma fuszerki, robimy dzisiaj bardzo prestiżowy, bardzo. jak to mówi Marek. Dokładnie. Marek? Jaki Marek? Ten z moich odcinków? Disco Marek. Disco Ma... O nie, to nie. Bardzo prestiżowy robimy dzisiaj samochód, w kolorze niebieskim. Nie, nie pozdrawiamy, nie, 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 nie popieram kontentu. I co Klaudia? Wiesz, że teraz musisz to zrobić ładnie. Zawsze jest ładnie, jest w O nie, bo tutaj o. popatrz. Nie, nie, Poczekaj, nie rumaj. Jak mnie w ogóle uderzyła? Sama sobie robię. Tam idź kleić, nie jest strasznie dużo roboty. do mojej tutaj. No dobra, ja to jestem koordynator nadzorca pierwszej ligi. O i tutaj proszę bardzo, tutaj perfekcja występuje. A ty co tam Klaudia? Krzywo to spleisz tu. No dobra, idę. Patrz, patrz jak to będzie. Tak? O nie, dobra, dobra, o nie. Dobra, przepraszam Cię Klaudia, nie doceniłem Cię. Ja naprawdę się tutaj tak na was patrzę i sobie stoję z kamerą i dochodzi do mnie, że... <śinter> <Nie> <śinter> musisz, musisz nas zatrudnić. Nie wiem, gdzie się podziać. 300 zł za godzinę. No. Ja, A godziny lecą? Jeżeli o no, mnie chodzi, polecam się, 300 zł za godzinę. <śinterarka> dobra, ja 290. <fand kommunic browser> <śinterarka> Klaudia? Ja jestem bezcenna. <śinterarka> no to za darmo. <śinterarka> <śinterarka> no proszę bardzo, no klasa, ja już widzę po prostu, jakie tutaj będzie nawiązanie do szczegółów, kurde. Ja wiem co, ja się zajmę klamkami. To, to będzie dobry pomysł. Nie no, bardzo ładnie to z tyłu wygląda Klau, y, Klaudia, pierwsza klasa normalnie. Tutaj proszę bardzo, tutaj macie Instagrama podanego. Proszę bardzo. Znaczy On ściemnia, bo Klaudia jest w czwartej klasie. W czwartej. W czwartej klasie? To nie jest czwarta? Nie. Jeszcze do podstawówki chodzisz? Ty Klaudia, ale to ja nie wiem, czy ty tu w ogóle legalnie yy, no, jesteś No nielegalnie. nielegalnie. Nielegalnie ja w ogóle nie wiem, co ja tutaj robię. Ja nie chodzę do techników. To on jest cztery klasy, tam. No to widać, że ta różnica pokolenie. Ja. <grywa> to... Proszę bardzo, wyręczyłeś mnie tutaj, ale jak ty to ładnie okleiłeś. A nie kurczę. no bo ja jestem zawodobny. No wiem, no ta, taśma, to już no, wiemy, to już od kilku odcinków wiem. Twoje życie, taśma, mm, kocham. Mm. <grywa> <grywa> jak jeszcze takiego detala walnie jej już, żeby na pewno nic z tego. nie... Tak, nie, nie tego. Oh, dobrze. Z tej strony tak naprawdę cała szyba już jest oklejona. Tutaj ładnie to idzie. A co? Przepraszam, a czemu się kłócicie? Co tu się dzieje? Co to za agresja? Czy, czy, czy on ci znowu przeszkadza? Nie. Pablo? jestem o spokoju. Dzisiaj chyba nie. Przestań zawsze! Zawsze, zawsze. Oj, ja, co, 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 zaraz, Pablo, Pablo, umówmy się. Co to jest za szpara? To będzie poprawione. No dobra, liczę na to. Ale słuchaj, no zróbmy teraz tak, proszę. Ja bym chciał wam dzisiaj pokazać, jak się profesjonalnie tutaj nakleja taśmę. Czyli <grym> tak, bierzecie sobie taśmę, proszę bardzo. Najpierw zaczynam punkt startowy. Tak. Lecę sobie. Teraz robię takie O za osiąglenie. Za mało używasz słowa prestiżowe. Ale ja nie chcę używać prestiżowe, ty, słuchaj. My nie robimy kontentu dla idiotów, rozumiesz? To jest poważny kontent. Aha. Okej, okay. no i popatrz, jakby. Dobra, mówka. Hubert, spociłeś się. Co? Tam się spociłeś. Aha, jeszcze lampy będzie trzeba. Ja bym takie kółeczka wyciął. Jak idzie? Super. A jest na renesansu normalnie. Odezwał się. mnie kleję ładnie. Mhm. Zakraj tą lampę, patrz, jaka jest brzydka. Bardzo. Ej, nie, no bardzo ładnie. to... to zaklej z... teraz tą drugą lampę, dobrze? Tą drugą miękką. Czy jeszcze? mogę cię prosić? No bo paczeka brzydka. Okej. Okay. Jak poszło, zobaczymy zaraz. Mógłbyś tą czuprynę nie zasłaniać? Jezu, no przepraszam. Dziękuję. Nie, jest, jest bardzo git. Jakby. Według mojej oceny jest fajnie. Okay. Jest bardzo dobrze. To teraz drugą lampę. W związku z tym, że Hubert rzadko coś sam robi, musimy to uwiecznić. Pytanie teraz nasuwa się tak, co my zrobimy z tymi kołami Jak my mamy to okleić i pomalować Prawdzie dlaczego ty się tak skupiasz, to jeszcze nie jest matura Matura przy tym to izba ja Tutaj się staram, a do matury starać się nie będę Aha. Mała aktualizacja po chwili, teraz jak widzicie lecimy spoiler Lusterko jest oklejone, jedno proszę bardzo Lampy mi tak wyszły, czyli doklejałem to i tą Tutaj też jest oklejone lusterko, tu jeszcze to trzeba okleić Jakieś nawet, proszę bardzo, światła Ładnie? Co, lampa? Pablo, ty sobie jaja robisz? Ochydnie. Oh, Czemu? Najgorszy element w całym aucie. A, przesadzasz. No to okrągłe, okrągłe to nie jest. Co to jest? Jeszcze normalnie przepuść? Nie, no musisz to poprawić ewidentnie. No dobra. I co ty tutaj jeszcze robisz? Aha, a, migacze. tak. No dobra. Chodzi o bezpieczeństwo, tak? Ja, ja tutaj a, przylepiłem trochę no, ten czarny fragment y, klamki. Jakieś tutaj jeszcze dziury poprawiłem. Takie ogólnie wiesz, wykończenia tutaj robię, nie? Ale no to, myślę, dobra. że. Nie just szczegóły. Szczegóły są. Dzięki. We. A teraz tutaj mam szczegóły, Popatrz na to. Niebiesko? Aha, no tak, no faktycznie, no tak. Serca, serca. No to ci powiem, że tu byłeś największy challenge z całego auta chyba, tak mi się wydaje. Ale ja też ogarnąłem technikę klejenia taśmą. Jakby bardzo prosto się klei intuicyjnie, właśnie tak jak Zobacz. ty robię. Tak, no, właśnie tak samo no, robię. Ale to jest po prostu porogat. rodzinne to jest? Możliwe. Mamy to po dziadku. <laughs> Podobimy z niego. O, proszę bardzo. Ej, nie, teraz jakby to wygląda ok. Dziękuję. Jednak jeszcze raz ci. Zaproszę jakiś na odcinek, ale wiesz, jakby nie dnia przed zachodem słońca, więc zobaczymy jeszcze. Teraz czas na tablicę, tak jak wam mówiłem wcześniej, no to widzicie przynajmniej w końcu customowa S1 DKNS. Do Camaro planuję taką samą w sumie, tylko że y, tutaj będzie, nie wiem, S0 albo S2. Zresztą napiszcie w komentarzach, jak uważacie, czy tutaj powinno być S0 czy S2. O ile się da w ogóle S0, ale chyba się da. Dobra, otwieraj, otwieraj, dawaj. Umiesz otwierać w ogóle paczki? A ostatnio nie ale fajne pudełko. <laughs> Co to znaczy fajne pudełko? Tak jest! O to mi chodzi. O kurde. Po co tego tyle różowego? No bo nie było już niebieskiego więcej. Dał no, mi cały niebieski już był w magazynie. No kijowy jest sklep, no bo nie napisali na stronie, że nie ma, więc jakby bardzo nie polecam, jakbyście chcieli iść na stronie ten sklep, co ja. Nie ale... polecasz go? Nie, nie polecam. Bo nie napisaj na stronie, że nie ma niebieskich i mnie w całej sytuacji. Dobra, to możemy w takim razie brać już po farbie i przechodzić Pamiętajcie, że to Dzias. trzeba potrząsać najpierw. Pablo, to do Ciebie kieruję, bo to sobie chyba nie potrząsnąłeś. Ja cały czas trząsę. O, proszę bardzo, tutaj już trzeba to fajnie wyglądać. Teraz czas na mnie. Ej, moja coś też odmawia posłuszeństwa, ten ej nie ma, nie ma, w niej gazu jakby Halo? Ej, ej nie działa moje Twoje, twoje tak średnio z przodu to wygląda no naprawdę fajnie, o kurde No nie, nie działa, nie działa mi ta farba Co ja muszę zrobić? Ale, no to nie no. <ścoughs> <śmiany> <śmiany> działa. <śmiany> działa, działa, Tylko działa Tak, to może Pablowi powiedz jak to zrobić, bo on dalej kurde. nie rozkminił Na bok skręć O, teraz działa Ej, to właśnie koniec no, ale spokojnie, powinniśmy dać radę. O, i koniec. No, huf, jest nawet git. No widzisz, ja, ja też popatrzę, co ja mi się tu wydarzyło, no. No, roz, rozpływają Już się. tutaj tą jedną farłą, a tu drugą, którą mi robiłem lepiej. Tak, bardzo fajnie. Z tyłu jak to wygląda? No, dodatko. No, mamy jeszcze w sumie spory zapas tych farb, więc powinny starczyć. No i tak to wygląda, jakby... Na przynajmniej na tyle nam chyba starczyło niebieskiej farby. Wygląda to całkiem fajnie. Tym razem już ten kolor faktycznie jest taki ujednolicony. Maskę zrobimy fioletową, zobaczymy jak to wyjdzie. No bo niestety, tak jak mówię, no się farby, a sklep, z którym kupowałem, za późno mnie ostrzegł, że niestety ich już nie ma, więc wiecie co, uważajcie sklepy naprawdę na to, żeby informować klientów o takim czymś, bo w takim sklepie już nigdy więcej nie. Nie zamówię. I dawaj tutaj jeszcze się przyda. Takie wykończenia robimy, tak jak mówię, no farby to już jest tyle, to kot napłakał. Ostatnie powiewy. Ty masz ostatni powiew? Tak. Ale okej. Okay. Zauważyliście, że ten niebieski jest taki ładny jak ten kolor, co miałem kiedyś BMW? Tak, Ładne, miałeś taki. Faktycznie, było to na moim vlogu nawet. No, spójrz. No fajnie, fajnie. A może w ogóle kiedyś zmieniaj kolor tej korwety na niebieski. Fajnie to nawet wygląda. Fajnie jakby. Zaraz. Trans. E... <laughs> okej. Okay. Coś jeszcze mi tu zrobiliście. Transformers XD! Ty piszesz XD? Wiesz, że masz 40 lat, chłopie. Nie. Nie, dobra, no to powiedzmy, że 20. Ojeju, dobra, tego tutaj nie planowałem myśleć, ale chyba też będę musiał. No, tutaj Klaudia już zaczęła. Właśnie robienie maski. Ona musi fajnie wyglądać. Pamiętaj, Klaudia, jest w swoich rękach, bo jakby jemu nie wierzę. Mała aktualizacja po chwili. Tutaj już zaczęły się robić felgi i wygląda to fajnie. By były takie delikatnie jakiego słowa szukam, jaki to jest kolor? Sraki, naprawdę. Sra, takie srakie. No nie no, pomarańczowe, ale jeszcze takie. No ale to jest na czarno Nakładamy czarny i musimy dwie-trzy warstwy dać. To trzecia warstwa będzie już pomarańczowa. Okej. Okay. Maskę zrobiliśmy fioletową. Tak jak tutaj widzicie, muszę, mówić, żeby się nie dotknąć. Znaczek na końcu odkryjemy, bo to jest yy, kreda tylko w sprayu, więc będzie łatwo. Oj, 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 tutaj jakieś niestety zniszczenia się pojawiły. No, jak tam? Okej. Okay. Dobrze? Taki musztardowy trochę. Taki musztardowy. Słodko-kwaśny. -kwaśny, tak. No i niestety trochę się nie wyrabiamy w czasie, bo tak jak mówiłem, muszę iść do lekarza, więc zrobimy małą przerwę i wrócimy tutaj za jakiś czas. One hour later. Wróciłem od lekarza, nic mi nie jest. To chyba tylko alergia. No ale trudno, wracamy teraz do roboty. A co tu się dzieje? Już odlepiasz, tak? Tak odlepiam, no bo na co czekamy, nie? No, no w sumie tak, no w tak. Zobaczmy jak teraz, jak to wyschło. Zrobiły się takie w ogóle jaśniejsze. Tutaj są jeszcze te takie plamy, biorą się z fakturze. Że... No to jest w końcu kreda i ona jest z wodą zmieszana, więc tutaj pewnie jakieś komórbiska wody jeszcze robią, no ale jakby tak duże auto powstało, to właśnie miałoby taką barwę, jak tutaj. Tutaj ogólnie jakby... A, są jakieś pozostałości po farbie, to już to w ogóle ręką zdejmę. O i proszę bardzo, jak ładnie teraz to wygląda. Nie, super te światła okleiliście. Tutaj jakby widać ślady po zdejmowaniu. Eee, no trudno będzie teraz tą folię z góry zdjąć, żeby wiecie, że tej farby nie uszkodzić. Lusterko wygląda legitnie. O, proszę bardzo, tu jest teraz logo odkopane spod tej farby. No i cóż, no to w takim razie udałoby się teraz jeszcze to zdjąć, nie? Uwaga. I pyk. Wow. No cóż. co so fakt, to so fakt, a faktem jest to, że ładnie bardzo kleiłem te lampy. O, patrz jak się skupi, widzicie to? Masakrycznie. No i tak to wygląda, no ciekawie bardzo Jeszcze teraz chcę z boku O kurde, dobra, uwaga, nie zepsuj się tego Jest, nice Ej, powiem wam, że to naprawdę wygląda dobrze Jakieś takie linie to okej, okay, to się da wybaczyć, no ale nie jesteśmy profesjonalistami Chociaż wyszło w miarę profesjonalnie, ej Popatrzcie, z tej perspektywy to naprawdę dobrze wygląda O lol, ale kozacko, ale kozacko Klaudia nie zepsuj tego, co ty to ja mam taką nadzieję, bo jak zepsujesz jeszcze drugi raz, tam nie bierzesz ta oklejać. Znaczy już oklejasz drugi raz, no ale trzeci tak. może się nie nadarzyć. Przedni migasz też idealnie, tutaj był zakryty. No nie no, jak dla mnie naprawdę solidna robota. Co uważasz? Najpierw ty. Myślę, że powinno wyschnąć i jeszcze będzie lepiej. Farba wyschnąć. A ty co myślisz, Klaudia? No no jak super, według ciebie super. to wygląda? No, podoba mi się. Bardziej chyba nawet niż ostatnio. Także no, no, no w sumie to nie dziwne, to dobrze, że nie jest gorzej, bo jakby było gorzej, to znaczyłoby, że to naprawdę niczego się już nie nadajemy. No. Ale progres widać, nie? Co ty o tym powiesz? Słamo. No i to jest twoje zdanie, musimy uszanować no, Po prostu nie odzywam się na ten temat No i teraz jedziemy na myjnię zobaczyć jaki będzie efekt zmywania tego wszystkiego Oczywiście wszystko według prawa, wszystkie światła są odsłonięte, jest bezpiecznie, bezpieczeństwo na pierwszym miejscu No i tak, no i jedziemy Ale daje no no siedzimy właśnie u Pawła w aucie, tak. gdzie zawsze ładnie pachnie oczywiście. No i tak kurczę, jak się tak yy, z daleka poszedł tą korwetę, to ona wyglądałaby tak była natywnie pokolorowana. Wyszło ok bardzo. Zobaczymy czy coś z boku będzie widać. No. No faj, fajnie, fajnie. Teraz fajnie, teraz fajnie. O proszę bardzo. No trochę są te plamy takie, wiesz, jaśniejsze i ciemniejsze, ale no, jakby nie, nie mamy jak tego inaczej obejść. Tak działa fizyka, tak działa świat. A tak swoją drogą napiszcie skąd się wzięła grawitacja. Jesteśmy na myni i teraz nadszedł ten czas. Nadszedł czas, na który najbardziej czekałem, bo to będzie najbardziej satysfakcjonująca rzecz, czyli zmycie tego wszystkiego. A tak wygląda teraz BMK Pabla. Kiedyś była niebieska, teraz można powiedzieć, że jest szara, ale no nie wiem, jakby ona się mniej natencze. To tylko w promieniach słonecznych, tak widać delikatnie, że coś, coś tutaj działa no ale nie ma odpowiedniego świata, abyście zobaczyli, jak to fajnie wygląda. Zaczynamy? No dawaj. Wow Ale super, co? To za co! Widocznie ja. Yeah. Ale co za co jest? Coś biednie zatankowałeś tego. A nie ma, no to mów ty! Dobra, czas na szybę. Ja wiem, że kaleczę teraz to mycie, ale to dlatego, że. No niestety, ale jedną ręką to trudno jest mi się skoncentrować, i patrząc na kamerę, że to fajnie wyglądało. Eksplozja kolorów normalnie No więc słuchajcie Ogólnie to była tyle Mam nadzieję że wam się podobał Pomimo tego że był trochę podobny do ostatniego Tym razem to nie był prank A jak nie widzicie pranka na tacie To zapraszam was do karty która jest chyba tam Albo nie Chyba, chyba tam Chyba tam będzie no No i to tyle Bawcie się dobrze Uważajcie na pasach No i cześć